Witam w Fabryce Kreatywności. Warsztaty artystyczne to jest coś, co pochłonęło mnie już kilka lat temu. Zajmuję się zawodowo, ale też dla siebie. Zapraszam Cię do podoświadczenia w tym obszarze. Prowadzimy warsztaty z różnych tematów. To, co widać tutaj, to mozaika ceramiczna. Zapraszamy również na warsztaty papieroplastyki, gdzie nauczysz się tworzyć piękne karty wizytowe, świąteczne. Zapraszamy na papierową wiklinę, na warsztaty malarskie, warsztaty, w których poczujesz, że możesz tworzyć. W Fabryce Kreatywności dowiesz się, w jaki sposób zrobić coś ładnego z filcu dla siebie, w jaki sposób podreperować ubranie właśnie filcem, techniką na sucho lub na mokro. Będziesz mogła stworzyć piękny szal na jedwabiu lub bawełniany. Wszystko zależy od Ciebie. To Ty wybierasz i decydujesz, w jakich warsztatach i w jakich zajęciach chcesz wziąć udział.